Pierwszy dzień zawodów CSI w Bogusławicach, a ze mną zwycięzca konkursu zaliczanego do światowego rankingu Michał Tyszko, który taki konkurs wygrał po raz pierwszy w swojej karierze, choć ma na swoim koncie wiele innych sukcesów. Jakie uczucia, Michał?
No jestem bardzo szczęśliwy, szczerze mówiąc nie spodziewałem się tego, bo dość liczna była rozgrywka, było sporo szybkich koni. No i zazwyczaj nie jesteśmy tak skuteczni z Colinero, ale dzisiaj był nasz dzień, on skakał super i bardzo się cieszę z tego wyniku.
Co było jego atutem dzisiaj w tej rozgrywce?
Myślę, że olbrzymia siła i bardzo obszerna galopada. No, do ostatniej przeszkody miałem szansę mocno pogalopować, on kryje bardzo dużo terenu i myślę, że właśnie dzięki temu udało nam się uzyskać taki rezultat.
Co powiesz o parkurze w rundzie podstawowej? Bałeś się tego parkuru?
Nie, nie bałem się tego parkuru, aczkolwiek na początku wydawał się troszeczkę trudniejszy, jak go oglądaliśmy. Potem było sporo zer i myśleliśmy, że będzie jeszcze więcej koni w rozgrywce. Na szczęście w drugiej części parkuru zaczęły pojawiać się błędy, także myślę, że ten parkur był adekwatny do tej klasy.
Michał, gratuluję, życzę powodzenia w niedzielę i wtedy będziemy mówili o planach na kolejne tygodnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Super, dziękuję serdecznie.
Wracając do tego konkursu, parkur ustawiony przez Arkadiusza Wekwerta miał dzisiaj 12 przeszkód, 3 podwójne kombinacje, a więc klasycznie jak na pierwszy dzień, na pewno niełatwe zadanie, bo zaczynać dużą rundę od konkursu zaliczanego do światowego rankingu gospodarzom toru nie jest łatwo. Tak jak powiedział Michał, w sumie dość dużo zerowych parkurów, ale to nie oznacza, że było łatwo. Dość długi dystans, myślę, że sprawiał sporo problemu, bo te 12 przeszkód rozstawione było na dystansie 550 metrów, stąd norma czasu niby długa, ale wymagała mocnego galopu w całym dystansie, ostatecznie 13 par. Walka w rozgrywce no, była bardzo zacięta, już na początku zaatakował Adam Grzegorzewski na Darkfire, który jak się okazało zrobił jedną zrzutkę, ale miał najlepszy czas rozgrywki. Niestety on kończył te zmagania dzisiaj na miejscu siódmym, a Michałowi Tyszko deptali po piętach groźni tutaj bardzo Litwini, na miejscu drugim Matas Petraitis na koniu Lando, a na miejscu trzecim Andrius Petrowas, który no, odbudowuje swoją formę, bo ostatnio mu troszkę nie szło, na koniu Karat. Olbrzymi sukces zawodniczki z Bogusławic, Adrianny Ostrowskiej, bo wiemy, że nie jest łatwo wcielić się w rolę i współorganizatora, i jeźdźca. Adrianna dzisiaj miała świetny dzień, bo rozpoczęła od wygrania młodych koni, a tutaj na koniu Landmeister po podwójnym zerze na miejscu czwartym. Landmeister to koń bardzo młody, który dzisiaj chyba szedł dopiero drugi w karierze konkurs zaliczany do światowego rankingu. Na piątym miejscu kolejny Polak Dawid Kubiak na koniu Anastazja.
Który liczyliśmy, że pojedzie troszkę szybciej, ale chyba zostawił możliwości tej bardzo szybkiej klaczy na niedzielny konkurs Grand Prix. Dziś zadowolił się miejscu piątym i na miejscu szóstym Michał Kaźmierczak i myślę, że objawienie tych zawodów młody ogier Classic wyhodowany w stadninie koni nad Wigrami. Tyle o konkursie zaliczanym do światowego rankingu, ale tych konkursów oczywiście dzisiaj było więcej. Zawody w Bogusławicach obsadzone dość licznie, 160 par, z Polski przede wszystkim największa obsada, ale też są goście z Niemiec, wielu Litwinów, Estończycy, Łotysze z Kristapsem Neretnickiem, liczna ekipa z Czech i jest też Amazonka z Finlandii, jest jeździec z Ukrainy. Rozpoczęło się, tak jak powiedziałem, od zwycięstwa w młodych koniach Adrianny Ostrowskiej na koniu Stromer. Potem konkurs Elite Tour, bardzo ważne konkursy Elite Tour. Tutaj mają szansę mniej doświadczeni zawodnicy i z takiej szansy skorzystała dzisiaj debiutantka Zofia Kozłowska, która wygrała ten konkurs na Finlandii. Mała runda, konkurs 1,20 m dla starego wyjadacza Dominika Słodczyka, który siadał konia Sequin Z, a runda średnia dla zawodnika też związanego z Bogusławicami Jakuba Kubiaka na koniu Coriway. Tu walka też była zacięta, drugie miejsce Gunnar Klettenberg na Jolandzie, a trzecie Adrianna Ostrowska, dla której to był naprawdę, naprawdę szczęśliwy dzień. Zapraszamy do Bogusławic. Piękne słońce nad tym hipodromem, który tak ma olbrzymie tradycje. Jutro dzień troszeczkę spokojniejszy, a w niedzielę konkurs Grand Prix zaliczany do światowego rankingu, 35. memoriał ludzi, którzy tworzyli tutaj w latach 80., 70. wielki sport, memoriał państwa Barbary i Andrzeja Osadzińskich. Jeszcze raz zapraszam do Bogusławic.